Julia von Stein, rozpoznawalna dzięki udziałowi w programie Królowe Życia na TTV, ostatnio otworzyła się na temat swojego niełatwego dzieciństwa i młodości podczas gościnnego występu w podcaście Żurnalisty. Mimo swojej obecnej popularności i szerokiego grona ponad 333 tysięcy obserwujących na Instagramie, życie Julii nie zawsze było pełne blasku. Pochodząca z Tarnowa, gdzie jej rodzina prowadziła znany zakład pogrzebowy, Julia zdecydowała się na używanie pseudonimu Katarzyna Julia Steinhaff, aby oddzielić swoje życie prywatne od profesjonalnego. Ta decyzja, choć pozwoliła jej na budowanie własnej marki niezależnej od rodzinnych koneksji, wiązała się z wieloma wyzwaniami. W szczerym wywiadzie Julia podzieliła się, że jej dzieciństwo i wczesna młodość były pełne trudności, które odcisnęły piętno na jej życiu. Mówiąc o tych czasach, Julia wyznała, że doświadczyła wielu bolesnych momentów, które wpłynęły na kształtowanie jej charakteru i osobowości. Jej historia, pełna uczciwości i odwagi, by mówić o trudnych chwilach, z pewnością zyskała jej jeszcze większe uznanie wśród słuchaczy. Julia von Stein, znana z bezpośredniego stylu komunikacji i charyzmy, pokazała, że za medialnym wizerunkiem kryją się realne historie, które mogą inspirować innych do mówienia o własnych doświadczeniach i radzenia sobie z przeciwnościami. Julia von Stein podczas swojego występu w podcaście Żurnalisty ujawniła bolesne detale swojego wczesnego życia, mówiąc otwarcie o trudnościach, jakie napotkała w relacjach z rodzicami i rówieśnikami. Jej dzieciństwo było dalekie od idealnego, przepełnione wyzwaniami, które głęboko wpłynęły na jej rozwój osobisty. Mimo osiągnięć akademickich i sukcesów w różnych olimpiadach, Julia była ciągle krytykowana przez swoich rodziców, którzy wydawali się nigdy nie być z niej w pełni zadowoleni. Byłam poniżana, nikt we mnie nigdy nie wierzył. Zawsze było za mało. Nigdy nie będę wystarczająco dobra dla moich rodziców, wyznała Julia, opisując swoje uczucia odrzucenia i niedocenienia. Przełomowym momentem w jej życiu okazało się zdobycie większej niezależności emocjonalnej i zdystansowanie się od negatywnych opinii rodziców. Dzisiaj mam na to wyjene. Bardzo ich kocham, bardzo szanuję, ale chcę żyć swoim życiem, stwierdziła, pokazując, że z czasem nauczyła się radzić sobie z trudnościami i kształtować własne życie zgodnie z własnymi oczekiwaniami. Zaskakująco, to nie rodzice, ale nianie i babcia odegrały kluczową rolę w jej wychowaniu.
To one przekazały jej wartości i pomogły ukształtować silną i niezależną osobowość, którą widzowie mogą podziwiać w programie Królowe Życia. Ta szczera relacja nie tylko rzuca światło na to, jak Julia stała się kobietą, którą znamy dzisiaj, ale także inspiruje, pokazując, jak można przekształcić własne doświadczenia w siłę napędową do zmiany i osobistego wzrostu. Opowieść Julii von Stein o trudnym rozdziale w jej życiu, gdy w wieku 18 lat została wyrzucona z domu rodzinnego, pokazuje, jak bardzo skomplikowane mogą być losy człowieka, nawet tego, którego życie z pozoru wydaje się być jak z bajki. W momencie, gdy została pozostawiona sama sobie, bez wsparcia finansowego i emocjonalnego, Julia musiała stawić czoła ekstremalnym trudnościom. Jej relacja o pierwszych dniach na własną rękę, spędzonych na parkowej ławce, gdzie brakowało jej nawet pieniędzy na jedzenie, jest poruszająca. Masz rolki na nogach, taki plecaczek różowy i w środku są 3 złote i idziesz do parku na ławkę. Rano, jak się budzisz, to tam obok jest taki pan z precelkami. Ten precel kosztuje 1,50 złotego i już nie masz na niego pieniędzy. Wyjesz z głodu. Te słowa dają nam wyobrażenie o realiach, z którymi musiała się zmierzyć. Pomimo tej skrajnej sytuacji, znalazły się osoby, które okazały jej bezinteresowną pomoc. Wsparcie babci, która zawsze stanowiła dla niej punkt oparcia, oraz gościnność znajomego jej ojca, który zaoferował jej dach nad głową w zamian za opiekę nad dzieckiem, stały się dla Julii drogowskazem w drodze do odzyskania stabilizacji życiowej. Przeżycia te zmusiły ją do głębokiej refleksji nad własnym życiem i wiarą, prowadząc do zaskakujących wyznań, które głęboko poruszyły jej fanów. W trudnych chwilach, kiedy tradycyjna terapia psychologiczna okazała się niewystarczająca, to właśnie ksiądz przez swoje proste, lecz głębokie podejście pomógł jej znaleźć ulgę. Pani psycholog wiedziała, że jestem wierząca i mnie zaprowadziła do księdza. On otworzył kościół, potem zamknął, siedzieliśmy przy ołtarzu, były tam dwa krzesła. Powiedział po prostu, wyspowiadaj się, wyrzuć to z siebie, porozmawiajmy. To doświadczenie, zwieńczone wspólną mszą, stało się dla Julii momentem przełomowym, który opisała jako najpiękniejszy w jej życiu. Ta historia pokazuje, jak wielką moc może mieć wsparcie duchowe w procesie leczenia i osobistego rozwoju. Pomimo trudnych doświadczeń z dzieciństwa i braku odpowiedniego wsparcia ze strony rodziców, Julia utrzymuje wyjątkowo wyrozumiałą postawę względem nich. Jej zdolność do wybaczania i usprawiedliwiania, nawet wobec osób, które spowodowały jej ból, świadczy o jej głębokiej empatii i sile charakteru. Każdego dookoła usprawiedliwiam.
Chciałabym mieć dla siebie tyle wyrozumiałości i tak siebie usprawiedliwiać, jak usprawiedliwiam cały świat dookoła, jak usprawiedliwiam moich rodziców. Julia wskazuje na złożoność emocji towarzyszących relacjom rodzinnych i procesowi wybaczania, podkreślając, że mimo wszystko uważa swoich rodziców za najwspanialszych na świecie. To świadczy o jej zdolności do zrozumienia i akceptacji skomplikowanej natury międzyludzkich relacji.